W grach i książkach o Geralcie z Rivii niemal bez przerwy mamy do czynienia z tytułowymi Wiedźminami, a zawdzięczamy to oczywiście wykonywanemu przez głównego bohatera zawodowi. Po poznaniu większej ich ilości z pewnością więcej się o nich dowiadujemy. Ale oprócz wiedzy pozyskanej przez ich poznanie, możemy sporo się o nich dowiedzieć dzięki źródłom pisanym i doszukując się różnych szczegółów w grach. I właśnie ciekawostki dotyczące tytułowych Wiedźminów zamierzam wam dzisiaj zaprezentować. Zapraszam do oglądania. Na wstępie muszę was jeszcze ostrzec przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina. Czy interesowało was kiedyś kto i w jakich okolicznościach założył dane wiedźmińskie szkoły? Już śpieszę wam z odpowiedzią w przypadku jednej ze szkół. Jeżeli chodzi o szkołę cechu żmii, to została ona założona przez Wiedźmina, który był wcześniej członkiem Zakonu Wiedźminów i szkoły cechu niedźwiedzia, Iwara Złe Oko. A zrobił to, ponieważ uświadomił sobie, że nie osiągnie swojego celu w pojedynkę, a owym celem było pokonanie dzikiego gonu. Dlaczego Iwar obrał taki cel? Stało się to krótko po przejściu przez niego mutacji. Otóż Iwar był jednym z tych nieszczęśników, którzy nadzwyczaj dobrze przechodzą mutacje, przez co został wybrany do dalszych, bardziej skomplikowanych eksperymentów. Następnie z poddanej eksperymentom grupy przeżył tylko on, a w ich wyniku uzyskał inny wzrok na jedno oko oraz oczywiście swój przydomek. Jego oko postrzegało inne światy i krążących między nimi jeźdźców gonu. Tak oto Iwar dniami i nocami obserwował mknący po spirali dziki gon, porywający mieszkańców ludzkich osad, a jego obsesja na tym punkcie stawała się coraz większa. Niemal wszyscy fani Białowłosego Wiedźmina wiedzą, że w pewnym momencie swojego życia odczarował on królewnę zaklętą w strzygę, dokładniej córkę temerskiego króla Foltesta, Addę. Ale nie wszyscy wiedzą, że tego zadania przed Geraltem podjął się inny wiedźmin, a mianowicie przedstawiciel szkoły kota, Brechen. Kot zamierzał jednak zabić strzygę, a ostatecznie skończyło się to tak, że sam zginął. Ciekawe jest też to, że jakiś czas wcześniej to właśnie Brechen poinformował Geralta o zleceniu na tą zaklętą księżniczkę. Pod koniec pierwszego Wiedźmina Geralt udaremnia pewnemu innemu Wiedźminowi ze szkoły żmii zamach na króla Foltesta. Co ciekawe, tego samego Wiedźmina możemy zobaczyć podczas jednej z retrospekcji w drugiej odsłonie gier. Przejdźmy do założyciela kolejnej ze szkół. Szkołę cechu gryfa założył jeden z pierwszych stworzonych przez Alzura Wiedźminów, Erland z Larvik. U kresu istnienia Wiedźmińskiego Zakonu zebrał swoich trzynastu najlepszych przyjaciół, opuścił zakon i wyruszył z nimi na północny zachód północnych królestw, do Gór Smoczych i Wybrzeży Powis, dokładniej fortecy Kaer Seren.
Miejsca, w którym magowie próbowali wcześniej tworzyć wiedźminów. Założył tam swoją szkołę, w której przewodzić miały inne wartości niż w pozostałych. Chciał uczynić ze swoich wiedźminów coś na kształt rycerzy, aby ludzie darzyli ich szacunkiem zamiast się ich bać. Ba, żywił nawet głęboką nadzieję, że któregoś dnia gryfici nie będą musieli pobierać opłat za walkę z potworami. Zaczął nawet odwiedzać królewskie dwory i przekonywał władców do składania donacji na rzecz jego szkoły. Jak wiadomo, nauczycielem Geralta oraz reszty znanych nam wiedźminów ze szkoły Wilka był między innymi Vesemir. Ale czy wiedzieliście, że w trakcie gry w Wiedźmina trzy Dziki Gon możemy poznać również imię nauczyciela Vesemira? Jego imię to Barmin, a dowiadujemy się tego podczas pocieszania przez Geralta Ciri w Kaer Morhen.
Hmm. Jest pewna stara metoda. Nauczył mnie jej Vesemir, a jego nauczył Barmin.
Wyprowadzisz mnie w góry i każesz pić napar z szaleju?
To pradawna metoda skelligijskich druidów. Zawsze działa.
Hej!
Mówiłem już o tym w jednym z odcinków stu ciekawostek z Wiedźmina trzeciego, do obejrzenia których was zresztą zapraszam, ale tak się składa, że w konkretnych okolicznościach w Wiedźminie trzecim może się okazać, że ze wszystkich występujących tam Wiedźminów przeżyje tylko jeden. Lambert może zginąć podczas walki z Dzikim Gonem, gdzie zresztą ginie Vesemir. Gaetana możemy zabić, podobnie jak Bertrama Taulera. Leto może zginąć już w dwójce, a Geralt może zginąć podczas rozgrywki lub według niektórych teorii może zostać zabity na bagnach po złym zakończeniu gry. Zostaje więc tylko Eskel. Ponadto w innym przypadku może być też tak, że zginie tylko jeden Wiedźmin, bo jedynie śmierci Vesemira nie możemy zapobiec. Ciekawą sprawą, nieporuszaną za bardzo w grach, jest też relacja pomiędzy Eskelem i Triss. Podczas wydarzeń mających miejsce w książkach, ich relacja może nie była jakoś super intensywna, ale dało się wyczuć, że Triss podobała się Eskelowi. Jeszcze lepiej było w niekanonicznym opowiadaniu napisanym przez pana Andrzeja Sapkowskiego pod tytułem Coś się kończy, coś się zaczyna, gdzie miejsce ma ślub Geralta i Yennefer. Podczas wydarzeń w tamtym opowiadaniu relacja Triss i Eskela zdecydowanie nabiera rozpędu. Szkoda, że nie wykorzystano tego w grze, a zamiast tego są jakieś historie spiskowe, że to z Lambertem zdradziła Geralta Triss. Z grą i książkami Wiedźmin jest o tyle fajnie, że nazwę Wiedźmin przetłumaczono bezpośrednio na bardzo wiele języków. W tle powinny wam się wyświetlić różne tłumaczenia. Oczywiście dowiedziałem się o nich wszystkich z Wiedźmin Wiki, gdyż samemu zająłby mi to masę czasu. Podczas wykonywania zadania z darmowego D L C, jak Kot z Wilkiem, jeżeli puścimy wolno Wiedźmina Gaetana, możemy natknąć się na wspomnienie o Wiedźminie Schrödingerze, który być może żyje, być może nie. Jest to nawiązanie do słynnego eksperymentu Erwina Schrödingera o nazwie Kot Schrödingera, który polega na paradoksie równocześnie żywego i martwego kota.
Jeśli chodzi o założyciela szkoły kota, to swego czasu grupa czarodziejów tworzyła wiedźminów na zamku Styga, poddając ich wyjątkowo eksperymentalnym mutacjom, przez co powstawali wiedźmini ze skrzywioną psychiką czy o bardzo agresywnym usposobieniu. A wszystko to przez to, że czarodzieje zamiast hamować uczucia wiedźminów, wzmacniali je. Wiedźmini byli też przez magów w tym zamku więzieni, ale jednemu z nich, półelfowi Gezrasowi Lejdańczykowi, udało się uciec, uwalniając przy okazji swych towarzyszy. Po ucieczce z zamku koty znalazły schronienie wśród Ensit, pomagając im w walce partyzanckiej, a kilka lat później wrócili do zamku Styga w celu wymordowania swych stwórców. Wtedy powstała nowa szkoła cechu kota. Na czele z Gezrasem Lejdańczykiem wiedźmini wyruszyli na północ i nigdy nie mieli w sumie stałej siedziby. Swoją drogą pewnie wielu z was o tym wie, ale pod względem mutacji wyjątkowy również jest nasz główny bohater, Geralt z Rivii. Geralt, podobnie jak wspominane dzisiaj Iwar Złe Oko, nadzwyczaj dobrze przeszedł próbę traw i wiedźmińskie zmiany, przez co wraz z grupą młodzików został wytypowany do dodatkowych eksperymentów, które przeżył jako jedyny. Owe mutacje mogły mieć wpływ na to, jakim wiedźminem jest Geralt, no bo przecież w swoim zawodzie jest najlepszy z najlepszych. Poza tym, jeżeli chodzi o bardziej wizualne aspekty, to dodatkowym mutacjom właśnie Geralt zawdzięcza brak pigmentu we włosach i swój przydomek Biały Wilk. Pospólstwo w świecie Wiedźmina wierzyło, że przed wiedźmińskimi zaklęciami ochroni ich amulet zwany żółwim kamieniem. Była to oczywiście nieprawda, ale Wiedźminom jakoś nie zależało, żeby to kłamstwo rozwiać. Skoro wymieniłem wam już kilka wiedźmińskich szkół i ich założycieli, to może zainteresują was jeszcze wiedźmińskie warownie i ich położenie. Siedzibą wiedźmińskiej szkoły cechu Gryfa była wspomniana przeze mnie już dzisiaj warownia Kaer Seren, znajdująca się na północ od Pont Vanis. Koty nie miały swojej stałej siedziby, ale za ich pierwszą twierdzę uważa się zamek Styga, położony w Ebbing. O siedzibie szkoły Mantikory wiemy jedynie, że znajduje się gdzieś w Górach Ognistych. Siedzibą niedźwiedzi był zamek Hernkaduch, położony w Górach Amel. Wilki mieszkały oczywiście w Kaer Morhen, w północnej części Królestwa Kaedwen. Z kolei siedzibą żmii był zamek Gorturgwaet, położony gdzieś na masywie górskim Tir Tochar. Zostając przy temacie różnych szkół, omówmy może jeszcze relacje pomiędzy ich poszczególnymi przedstawicielami. Najlepsze relacje miały ze sobą chyba dwie najporządniejsze szkoły, jakimi były cech wilka i gryfa. Członkowie tych szkół utrzymywali ze sobą przyjazne stosunki i mogli nawzajem zimować i przebywać w swoich warowniach. Świetnym tego przykładem może być Gryf Cohen, zimujący podczas wydarzeń w książkach w Kaer Morhen. Niedźwiedzie są indywidualistami i nie trawią towarzystwa innych wiedźminów, prawdopodobnie niezależnie od cechu. Podczas wydarzeń mających miejsce w grach można zauważyć, że żmije i wilki nie darzą się zbyt dużą sympatią. Z kolei za kotami nie przepadają przedstawiciele żadnego cechu, zresztą z wiadomych powodów. Myślę, że parę słów należy się legendarnemu wiedźminowi cechu gryfa, Jerzemu Skagen, który nazywany był smokobójcą. To właśnie jego podobizna znajduje się na charakterystycznym fresku w warowni Kaer Morhen.
Był szlachetny i honorowy, przez to częściej porównywano go bardziej do rycerza niż wiedźmina. Znali go nie tylko gryfici, ale też przedstawiciele innych szkół czy zwykli ludzie. Zasłynął z tego, że pokonał zielonego smoka, będąc słabo uzbrojony, gdyż zapomniał odebrać od rzemieślnika schematu na srebrny miecz, a jego oręż uległ już zniszczeniu. Poza tym jego osoba jest nawiązaniem do świętego Jerzego, patrona rycerzy i zwycięzcy smoka w wierze chrześcijańskiej. Ciekawą częścią wiedźmińskiej garderoby są ich medaliony. Przede wszystkim są one znakiem charakterystycznym wiedźmińskiego cechu. Informują innych, do którego z nich dany wiedźmak należy. Bardzo istotne są jednak też ich magiczne właściwości. Wykrywają obecność potworów czy magii i informują o tym poprzez drganie. Poza tym to one pozwalają wiedźminom rzucać proste zaklęcia zwane znakami. A zastanawiało was, dlaczego w Wiedźminie Trójce Ciri ma przy sobie medalion cechu kota? Ma go przy sobie, gdyż pod koniec wydarzeń z książek odebrała go Leo Bonhartowi, mordercy kilku wiedźminów. Słynny jest również Wiedźmiński Kodeks. W rzeczywistości jest on iluzoryczny i zależy od dowolnej interpretacji każdego wiedźmina z osobna. Służył głównie do wykręcania się z zadań, gdy wiedźmin nie chciał tłumaczyć się zleceniodawcy. Geralt powiedział też kiedyś, że podobno ludzie lepiej patrzą na kogoś, kto kieruje się wedle jakichś zasad. Najsłynniejszym zapiskiem w kodeksie Geralta był ten o zakazie zabijania smoków, czy niezabijaniu istot rozumnych. Rozróżniamy dwa rodzaje wiedźmińskich mieczy. Srebrne ze stalowym rdzeniem pokrytym warstwą srebra, zabójczą dla wielu potworów, i stalowe wykonane z metalu pochodzącego z meteorytu, również służące do walki z potworami, lecz tymi niewrażliwymi na srebro. Co ciekawe, nie wszystkie miecze stalowe są wykonane z meteorytowej stali, gdyż ta występuje po prostu zbyt rzadko. Częściej spotykane są za to miecze ze stali magnetytowej, które są zresztą podobno równie dobre. Wyróżniamy siedem magicznych wiedźmińskich znaków, z których większość z Was zna pięć, czyli Aard, wypychający energię w danym kierunku, Igni, wytwarzający strumień ognia, Axii, używany do poskramiania zwierząt i mącenia w umysłach ludzi, Quen, wytwarzający magiczną ochronną barierę i Yrden, służący jako pułapka i spowalniający przeciwników. Oprócz nich są jeszcze znak heliotropu, który amortyzuje uderzenia o twardą powierzchnię i zatrzymuje zaklęcia przeciwnika, oraz znak Somne, który usypia oponenta. Swoją drogą znaki są na tyle prostym rodzajem magii, że prawie każdy człowiek w świecie Wiedźmina jest w stanie się nauczyć je rzucać. Wiedźminom zdarzało się czasem zamiast nagrody żądać tego, co zleceniodawca ma, a o czym jeszcze nie wie. Było to tak zwane prawo niespodzianki i Wiedźmin mógł je wykorzystać tylko, gdy zleceniodawca powiedział, że zleceniobiorca może wziąć sobie wszystko, czego sobie zażyczy. Często w ramach prawa niespodzianki okazywało się, że partnerka zleceniodawcy jest w ciąży i w takim wypadku ich dziecko stawało się dzieckiem niespodzianką dla Wiedźmina, który po paru latach miał je odebrać i zacząć szkolić na Wiedźmina. Takie dziecko miało być ponoć specjalne i bez szwanku przejść wszystkie wiedźmińskie próby. Był to też jeden ze sposobów na werbowanie Wiedźminów. Co ciekawe, niektórzy uważają, że dzieckiem niespodzianką mógł być sam Geralt z Rivii. Tak się jednak składa, że owe prawo nie zawsze dotyczy pozyskiwania dzieci na nowych Wiedźminów.
Taki Eskel na przykład w ramach prawa niespodzianki pozyskał konia, gdyż człowiek, którego uratował, zastał w domu nowonarodzone źrebię klaczy. Dał mu na imię Wojsiłek. To już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania oraz wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Discorda i Instagrama. Na razie.